Halo, halo, dzień dobry społeczeństwo. Ktoś mnie tam słucha, czy mnie nikt nie słucha? Jest tam kto? Dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. To ja, zmoknięty jarząbek, cały czas na posterunku. Wilki panie w tym lesie wieją, biegają. O, Maciej, dzień dobry Macieju. Witam cię serdecznie. I Grzegorz, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. I Jeremy, proszę bardzo. Dzień dobry. I Marta Sawicka. O, proszę bardzo, dzień dobry. Siema, siema. I Igor. Też miło cię powitać. I Kamil. O, siema Kamilu. I Pawełek Skotnicki. Dzień dobry, Pawełku. I Kamil. O, Kamilek, dzień dobry. Łowisz czy nie łowisz? I Marcin. Proszę bardzo. I Zbyszek, znowu, znowu Zbyszek. <laughs> Kamilku, ja codziennie łapię. Jakbyś pytał. Leję jak z cebra. I Marcin, proszę. Siema, Jeremy, siema. Słuchajcie. O, Michałek. Dzień dobry, Michałku. Słuchajcie, leje, wieje, zimno, straszebnie, ale tak. Ale skoro ryby biorą, to nie można zejść z wody. Miałem was już nie molestować, ale chcę się z wami podzielić tą radością, no. Proszę bardzo. Uwaga, radość nadeszła. Mogę wam pokazać tutaj takie ładniejsze, bo jest dużo drobiazgu, ale o. Ładne? Powiedzcie, czy ładne, czy nieładne? A ten ładny na przykład? Ten? Ładny ten? Czy nie? Czy za mały? No, naczaskane śrutu niesamowicie. Słuchajcie, jest trochę drobiazgu. Chłopaki jeszcze doławiają, a ja już nie mogłem ten. Wiem, widziałem to tak zaliczyć będzie 200 sztuk. To ja nie wiem, Kamil, czy 200, ale coś może koło tego już by się zakręciło. To jest piąty dzień żarcia i to takiego żarcia, zobaczcie, jak leje dzisiaj. Widzicie, jak leje? Czy nie widać? Więc ja tu długo nie będę do was mówił. Wypuszczę z wami tylko te piękne rybki z powrotem do wody, bo zaczyna coraz mocniej padać. I spadam coś zjeść, może w tym czasie przestanie lać, bo już jestem mokry dzisiaj. Ale chciałbym, żebyście mi potowarzyszyli przy wypuszczaniu jak zwykle. I obiecuję was nie molestować, tylko dzielić się z wami swoją radością, bo połapane jest nieziemsko. Proszę bardzo. To co? Wypuszczamy, towarzyszy? O, czekajcie, spróbuję podnieść ten O, tyle ich jest w podbieraku. O, a tak to wygląda z boku. Nie jestem go w stanie podnieść do góry normalnie. Słuchajcie, to co? To ja wypuszczam te piękne te, bo coraz mocniej pada. O! Chłopaki, do domu. Poszli. <laughs> I będę się szybko zbierał, bo za chwilę będę mokry cały i to wszystko będzie mokre. Także pozdrówki, mordeczki moje kochane, trzymajcie się. Jak przestanie padać, to wylezę jeszcze raz. Do zobaczyska.